Drodzy bracia i siostry z kanału Cycza, Chodzie z Bogiem. Dzisiaj chcę porozmawiać bezpośrednio z Twoim sercem o czymś, co może mieć wpływ na Twoją rodzinę bez Twojej wiedzy. Wyobraź to sobie. Budujesz lub kupujesz piękny dom, idealny na zewnątrz, ale z czasem coś wydaje się im złe. Czujesz niewyjaśniony smutek, konflikty powstają bez wyraźnego powodu, choroby pojawiają się bez wyraźnej diagnozy. Co się dzieje? Vicka Ivankovic, jeden z widzących objawień w Medjugorju, ostrzega nas przed miejscami, w których nigdy nie powinniśmy mieszkać, miejscami, które mogą narazić Twoją rodzinę na duchowe i fizyczne niebezpieczeństwo. Miejsca te niosą negatywne energie, które wpływają nie tylko na nasze zdrowie, ale także na nasze relacje, a nawet naszą wiarę. Jeśli kiedykolwiek poczułeś ten dyskomfort lub znasz kogoś, kto żyje w czymś takim, ten film jest dla ciebie. Tutaj ujawnimy trzy niebezpieczne miejsca, przed którymi ostrzegała Vicka oraz sposoby ochrony domu i rodziny przed tymi wpływami. Ale zanim przejdziemy dalej, muszę zapytać, zasubskrybuj kanał. Chodzie z Bogiem. Zostaw swoje polubienie i udostępnij ten film znajomym i rodzinie. Ta treść może całkowicie zmienić sposób postrzegania środowiska. Zostań ze mną, bo dziś odkryjesz, jak zmienić swój dom w prawdziwe sanktuarium pokoju i boskiej ochrony. Nie przegap okazji, aby wzmocnić swoją wiarę i zabezpieczyć dom pobłogosławiony przez Boga. Zacznijmy od pierwszego miejsca, które Vicka Ivankovic ostrzega nas przed unikaniem obszarów z historią cierpienia. Wyobraź sobie życie w miejscu, w którym w przeszłości miały miejsce tragedie, takie jak pożary, osuwiska, a nawet konflikty ludzkie. Miejsca te mogą wydawać się dziś odnowione, z nowoczesnymi domami i pięknymi ogrodami, ale niosą ciężką energię duchową, która głęboko wpływa na tych, którzy tam mieszkają. Pomyśl o tym, stary szpital zamienił się w mieszkania, rozebrano więzienie, aby zrobić miejsce na kondominium, a nawet obszar dotknięty katastrofami naturalny. Mimo że przestrzeń fizyczna uległa zmianie, pozostają ślady emocjonalne i duchowe. Ludzie mieszkający w tych miejscach często zgłaszają uczucie smutku bez wyraźnego powodu, chroniczne zmęczenie, ciągłe konflikty rodzinne, a nawet niewyjaśnione choroby fizyczne. Znam rodzinę, która kupiła dom na ziemi, na której znajdował się stary cmentarz indyjski. Na początku wszystko wydawało się w porządku, ale z czasem zaczęły pojawiać się problemy. Codzienne dyskusje, powszechna bezsenność, a nawet depresja. Nie zrozumieli, co się dzieje, dopóki nie skonsultowali się z kapłanem, który poprowadził ich o tym, jak ważne jest błogosławienie tego miejsca i szukanie boskiej ochrony.
Co więc zrobić, jeśli mieszkasz już w jednym z tych miejsc? Po pierwsze, nie panikuj. Bóg jest większy niż jakakolwiek energia ujemna. Poświęć swój dom Najświętszemu Sercu Jezusa i Niepokalanemu Sercu Maryi. Módlcie się codziennie różańcem, prosząc o oczyszczenie środowiska. Używaj wody święconej, aby spryskać każdy pokój, wzywając obecność Boga i usuwając negatywne wpływy. Te proste kroki mogą całkowicie przekształcić energię Twojego domu, przywracając spokój i harmonię rodzinie. Porozmawiajmy teraz o drugim miejscu, które Vicka Ivankovic ostrzega nas przed unikaniem. Obszarach przecinających podziemne cieki wodne. Być może zastanawiasz się, ale jak to może wpłynąć na moje życie? Prawda jest taka, że te niewidzialne prądy wodne uwalniają energię, która zaburza naturalną równowagę środowiska. Nawet jeśli nie widzisz lub nie czujesz tych podziemnych strumieni bezpośrednio, wytwarzają one naturalne promieniowanie, które może powodować bezsenność, ciągłe zmęczenie, bóle głowy i lęk bez widocznej przyczyny. Z czasem energia ta może osłabić ciało, a nawet przyczynić się do pojawienia się poważniejszych chorób. Prawdziwy przykład tego zdarzył się z parą, która zbudowała swój dom na pięknej ziemi, w otoczeniu przyrody. Na początku wszystko wydawało się idealne, ale po kilku miesiącach oba zaczęły się czuć wyczerpane, nawet śpiąc wystarczająco dużo godzin. Zgłaszali także częste konflikty i poczucie rozłączenia emocjonalnego. Po konsultacji z ekspertami odkryli, że pod pokojem, w którym spali, płynie podziemna rzeka. Jeśli podejrzewasz, że twój dom znajduje się na jednej z tych dróg wodnych, nie rozpaczaj. Istnieją sposoby na złagodzenie negatywnych skutków. Po pierwsze, módlcie się o boską ochronę i wstawiennictwo Matki Bożej. Następnie użyj naturalnych elementów, takich jak gałęzie orzecha laskowego lub wierzby rozmieszczonych strategicznie w rogach domu, aby wchłonąć i zneutralizować złą energię. Zachowaj także przestronność i brak urządzeń elektronicznych. Spanie z telefonem obok lub pod poduszką może zintensyfikować narażenie na szkodliwe energie. Zamiast tego umieść jedną trzecią pod poduszką i zaufaj Bożej ochronie. Te niewielkie zmiany mogą mieć duży wpływ na jakość życia Twojej rodziny. Dotarliśmy teraz do trzeciego miejsca, którego Vicka Ivankovic ostrzega nas przed unikaniem. Obszarów w pobliżu starych cmentarzy lub miejsc wykorzystywanych w przeszłości do pochówków. Chociaż miejsca te wyglądają dziś czysto i odnowione, niosą duchową energię związaną z pamięcią ludzi, którzy zostali tam pochowani. Rodziny często kupują domy na obszarach, które wcześniej były cmentarzami lub ziemią świętą, nie wiedząc, jaki może to mieć wpływ na ich życie.
Mieszkańcy tych miejsc często zgłaszają uczucie ciągłego dyskomfortu, niewyjaśnionego niepokoju, powtarzających się koszmarów, a nawet intensywnych konfliktów rodzinnych. Niektórzy nawet czują dziwną obecność lub słyszą dźwięki w nocy. Uderzającym przykładem jest przypadek młodej matki, która przeprowadziła się do domu w pobliżu starego cmentarza. Zaczęła cierpieć na ciężką bezsenność i mieć niepokojące sny. Twoje dzieci również zaczęły wykazywać niezwykłe zachowania, takie jak strach przed snem lub płacz, dostęp bez wyraźnego powodu. Po konsultacji z księdzem odkryła, że miejsce, w którym mieszkała, było w przeszłości wykorzystywane do nieformalnych pochówków. Jeśli mieszkasz już w pobliżu starego cmentarza, nie rozpaczaj. Boska ochrona jest zawsze większa niż jakikolwiek negatywny wpływ. Poświęć swój dom Najświętszemu Sercu Jezusa i Niepokalanemu Sercu Maryi, prosząc ich, aby otoczyli swoje domy światłem i pokojem. Módlcie się codziennie różańcem, wzywając obecność Boga i świętych do odpierania złych energii. Inną potężną praktyką jest używanie wody święconej do oczyszczenia domu. Spryskaj go w każdym pokoju, modląc się: Ojcze nasz, i zdrowaś Mario. Zachowaj także widoczne symbole religijne, takie jak krucyfiksy i wizerunki świętych, aby stale przypominać o ochronnej obecności Boga w Twoim życiu. Teraz, gdy znasz trzy niebezpieczne miejsca, których Vicka Ivankovic ostrzegła nas, aby unikać, czas porozmawiać o tym, jak chronić swój dom i rodzinę, niezależnie od tego, gdzie mieszkasz. Nawet jeśli nie możesz się natychmiast przenieść, istnieją potężne praktyki, które mogą całkowicie zmienić energię Twojego domu. Po pierwsze, poświęć swój dom Bogu. Zbierzcie swoją rodzinę i odmawiajcie modlitwę konsekracyjną do Najświętszego Serca Pana Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi. Poproś ich, aby pobłogosławili Twój dom i trzymali się z daleka od negatywnych wpływów. Jest to jeden z najskuteczniejszych sposobów zapewnienia, że Twój dom jest sanktuarium pokoju i boskiej ochrony. Po drugie, regularnie używaj wody święconej. Spryskaj go w każdym pokoju w domu, modląc się Ojcze nasz i Zdrowaś Mario. Oczyszcza to środowisko i przywołuje obecność Boga w codziennym życiu. Możesz także umieścić małe pojemniki z wodą święconą w strategicznych miejscach, takich jak wejście lub pokój, aby zachować stałą ochronę. Po trzecie, pielęgnuj atmosferę naturalnej harmonii. Używaj żywych roślin, takich jak rozmaryn, lawenda lub paprocie, które pomagają odnowić energię środowiska. Unikaj gromadzenia się niepotrzebne obiekty, ponieważ nadmiar bałaganu może blokować przepływ światła i powietrza, tworząc ciężką i niezrównoważoną przestrzeń.
Wreszcie wzmocnij swoją wiarę poprzez codzienną modlitwę. Regularnie bierz udział w Eucharystii i włączaj różaniec do rutyny rodzinnej. Kiedy wasz dom jest owinięty modlitwą, staje się oazą miłości, pokoju i ochrony. Pamiętaj, Bóg jest zawsze po twojej stronie, gotowy błogosławić i chronić twoją rodzinę. Drodzy bracia i siostry z kanału Chodzie z Bogiem. Doszliśmy do końca tego ważnego ostrzeżenia. Pamiętaj, miejsce zamieszkania może głęboko wpłynąć na twoje zdrowie fizyczne, emocjonalne i duchowe. Ignorowanie takich porad może być kosztowne, nie tylko pod względem dobrobytu, ale także w harmonii rodziny i umocnieniu wiary. Wyobraź sobie, że za rok spoglądasz wstecz i zdajesz sobie sprawę, że dzisiaj podjąłeś właściwe decyzje. Wyobraź sobie, że twój dom przekształcił się w prawdziwe sanktuarium pokoju, w którym Bóg jest zawsze mile widziany, a twoja rodzina żyje w komunii z Nim. To jest obfite życie, którego On pragnie dla ciebie. Pamiętaj jednak, ochrona domu i rodziny wykracza poza praktyki fizyczne. Konieczne jest kultywowanie aktywnego życia duchowego, zaufanie do boskiej łaski i poszukiwanie obecności Boga w każdym szczególe swojej rutyny. Jeśli ten film przyniósł światło twojemu życiu, zapraszam do działania już teraz. Subskrybuj kanał Chodzie z Bogiem, aby uzyskać więcej takich odbić. Zostaw swoje polubienie, skomentuj poniżej, jeśli już przejrzałeś coś podobnego i udostępnij ten film znajomym i rodzinie. Razem możemy pomóc większej liczbie ludzi żyć w zdrowych i błogosławionych przez Boga środowiskach. I nie zapominajcie, Bóg jest zawsze po waszej stronie, gotowy was prowadzić i chronić. Zaufaj Mu, a On przekształci twój dom i życie w sposób, którego nawet sobie nie wyobrażasz. Niech Najświętsze Serce Jezusa i Niepokalane Serce Maryi błogosławią was i waszą rodzinę dzisiaj i na wieki. Do następnego razu.